Jest to takie wydarzenie, myślę, fajne dla kibiców. E, Dla nas też, ponieważ możemy wejść w jakąś interakcję z kibicem i kibic może nas poznać trochę bliżej. Więc myślę, że to jest taki fajny smaczek na początek sezonu.
G K S Tychy jest w fazie przebudowy. Sześciu podstawowych zawodników odeszło, dużo nowych twarzy, młodych twarzy. Mam nadzieję, że ten Skowronek to poukłada i zakończy się to jakimś sukcesem, co najmniej grą w barażach o Ekstraklasę.
Nowe koszulki podobają mi się bardziej niż w ubiegłym sezonie, ponieważ nawiązują do starych czasów, gdyż kiedyś e, podobna szachownica była na koszulkach G K S-u Tychy.
Szczerze mówiąc, jestem nowy, ale wcale się nie czuję nowy, bo, bo gdzieś chłopaki mnie bardzo dobrze przyjęli. Eee, tak jak sztab i atmosfera jest fantastyczna. Myślę, że z każdym, z każdym dniem, tygodniem zgrywamy się na boisku, jak i poza nim. Eee, w sumie już trochę czasu razem spędziliśmy, więc, więc e, czuję, że ich dobrze znam, chłopaków.
Sztab i zawodnicy wykonali bardzo dużo ciężkiej pracy podczas okresu przygotowawczego. Zagraliśmy kilka sparingów, bardzo wartościowych sparingów. E, oczywiście w sparingach e, wynik nie jest najważniejszy. Skupialiśmy się na e, zgrywaniu naszych zawodników e, z tymi, co już są, z, z nowymi zawodnikami. E, jesteśmy bardzo zadowoleni z tego e, okresu przygotowawczego. Przed nami jeszcze jutro ostatnie dwa sparingi, w których tak naprawdę tylko doszukujemy e, ostatnie detale i myślę, że jesteśmy w stu procentach gotowi na pierwszy mecz z Miedzią.
Wraz z synem często wyjeżdżam na wyjazdy za G K S Tychy. To akurat jego pierwszy wyjazd, mecz na Cracovii, gdzie jednego dnia sobie zaliczyliśmy dwa mecze, pojechaliśmy na następny mecz do Niecieczy. Tu mamy mecz z Wartą Poznań w Grodzisku Wielkopolskim. Kolejny mecz to znowu Nieciecza i znowu niestety porażka. Zabrał z sobą Bartek brata. No i tu ostatni nasz wyjazd jest na Znicz Pruszków, gdzie niestety nie udało nam się wygrać i remisem dwa dwa. Można powiedzieć, że pożegnaliśmy się z barażami o Ekstraklasy. No ja kibicuję chyba od piątego, szóstego roku życia. Wcześniej tata mnie zabierał na mecze. A Bartek chyba miał dwa lata, jak go pierwszy raz zabrałem i wytrzymaliśmy chyba dwadzieścia minut, bo niestety nie wytrzymał chyba całej tej atmosfery i głośności na stadionie. A tak to jeździmy i kibicujemy tak Bartek od chyba, tak mówię, trzeciego roku życia, ale tak świadomie to myślę, że od piątego roku życia już w meczach jesteśmy. Jednak wierzymy w trenera Skowronka, w jego warsztat, wiem, że to składa jak najlepiej potrafi i że transfery, które zostały zrobione, nie będą tylko jakimś tam uzupełnieniem, tylko dają nam jakąś jakość.
Nowa koszulka znajdzie się w, w waszym, waszym domu?
Właśnie żona właśnie poszła mi teraz chyba prezent na urodziny sprawić, mam siedemnastego lipca urodziny i wiem, że kręciła się koło sklepiku i tak spoglądała na mnie, więc myślę, że to będzie prezent na urodziny.